Katarzyna Stępień. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj live w plenerze. Pozwolę sobie tutaj zostać w okularach, bo jest taka słoneczna pogoda. No jest przepięknie. Słuchajcie, może Wam pokażę najpierw, gdzie jestem. Jestem w takim parku dla piesków. Właśnie mój mąż poszedł sobie spacerować, a ja postanowiłam nagrać live'a. Pokażę Wam może, jak tu jest pięknie. Tu jest fajnie, cieplutko, słuchajcie. Wspaniale. I znalazłam takie miejsce, gdzie mogę sobie usiąść. Trochę echo jest, <laughs> ale mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Czy słychać mnie dobrze? Czy może ktoś tutaj napisać? Czy mnie słychać dobrze? Czy nie ma za dużego echa? Halo, halo, witam John. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dajcie znać. Dzisiaj zafascynował mnie taki temat szkolenia, temat live'a naszej wspaniałej pani Marii Grotyńskiej, naszego szkoleniowca, naszej liderki. <clears throat> Hi Justynka, cześć kochanie. Czy mnie słychać? Możesz mi tutaj puścić jakiegoś lajka, cokolwiek. Cześć Agnieszka, miło Cię tu widzieć. <laughs> Dzisiaj będzie mi rozwiewać włosy. <laughs> Muszę przygładzić. Mamy lekki wiaterek, ale pogoda, słuchajcie, jest niesamowita, jest przepięknie. Także dzisiaj z terenu. Jaki temat? Dzisiejszy temat to co zrobić, by być dobrym liderem? 11 podpowiedzi. Cześć Dorotka, miło Cię tu widzieć. Słuchajcie, dajcie mi jakiegoś kciuka, coś. Czy mnie słychać? Słychać mnie, tak? Aga mi dała. Dzięki, Aga. Okej, to przesuwamy na bok komentarze i robimy live'a. Słuchajcie, ten live jest niesamowity, strasznie mi dodał energii i postanowiłam Wam to wszystko przekazać, czego ja się nauczyłam od pani Marii Grotyńskiej. No, ujęła to wspaniale. No więc zaczynamy. Numer 1. Stawiaj na ludzi. Ludzie są na pierwszym miejscu. To nie ty musisz być pierwszy, to nie ty musisz być naj... Tylko ty i nikt więcej. Nie ma szans być liderem. Takie myślenie cię dyskryminuje. Po prostu na starcie jesteś zdyskwalifikowany. Sam sobie szkodzisz. Jeśli chcesz być liderem, ludzie muszą czuć twoje uznanie, muszą czuć, że mogą na ciebie liczyć. W każdej sytuacji. Dajesz dobry przykład, ludzie mają być na pierwszym miejscu. Ludzie w tym biznesie mają osiągać sukcesy. A ty im większej ilości ludzi pomożesz, tym większym stajesz się liderem. Numer 2. Bądź pełen pasji. Jest to bardzo ważne. Jeśli masz pasję, to pracujesz, a wcale nie czujesz, że pracujesz. To jest prawda. <laughs> Nie męczysz cię twoja praca, bo jest to twoja pasja. Dlatego czuj się tak, żeby nie pracować, a osiągać sukcesy.
Numer 3. Trochę mi tu <laughs> wiatr przeszkadza, ale dajemy radę. Numer 3. Bądź przedsiębiorczy. Jedni <clears throat> mają to od urodzenia, a inni niekoniecznie. Bardzo ważna cecha, którą można również wypracować. Jeśli chcesz być wielkim liderem, to musisz tą cechę wypracować. Być przedsiębiorczym, ciągle mieć pomysły, być kreatywnym, być pracowitym. Musisz też wiedzieć, że wielcy liderzy pracują na to całe życie i uczą się przez całe życie. Musisz wiedzieć, że to na pewno będzie owocować w przyszłości. Numer 4. Bądź pełen energii. Jak to bardzo ważne jest dla nas w dzisiejszym czasie, prawda? Gdy mamy tą pandemię, gdzie ludzie narzekają, ciągle mówią o jednym i tym samym, zamartwiają się, a network marketing się po prostu rozwija. Ludzie pełni energii, pasji, chęci do nauki po prostu się rozwijają, idą dalej. Więc jeśli jesteś osobą, która jest pełna energii, to masz predyspozycję na to, aby być świetnym liderem. Bo w trudnych sytuacjach tacy ludzie się właśnie sprawdzają. Stają się silni, pełni energii i muszą pokonywać trudności. Tutaj mogą przechodzić jacyś ludzie właśnie dookoła, ale to that's okay. <clears throat> Co dalej? O, żeby mi telefon tylko nie spadł. Okej. Co dalej robimy? Numer 5. Bądź kreatywny. Sam wymyślaj. Sam możesz mieć pomysły na network marketing. I nikt ci nie powie, że jest to źle. Pracujemy na sukcesy, ale również na to, aby inni mogli je osiągać. Numer 6. Szukaj przygód. Bądź gotowy na zmiany. Dalej masz myśl o podróżach. Przygody mogą się pojawić również w działaniu. Wszystkie sytuacje przekładaj zawsze na pozytywne wyniki. Przygody, doświadczenia i niesamowite możliwości to wszystko jest po to, żeby stawać się silniejszym liderem. Bo lider to wyjątkowa osoba. Bądź odważny. Znamy dużo ludzi, <clears throat> którzy gdybają sobie. A gdybym to ja zaczął wtedy, <clears throat> to co by było? A gdybym miał takie gadanie jak ty? Albo gdybym miał twoją wiedzę, prawda? Kochani, to tak się nie dzieje. Hi, how are you? <laughs> Właśnie ktoś za mną nie słuchał. Pan tutaj z dzieciaczkami przechodził. Przepraszam. Okej. Właśnie to tak się nie dzieje. Trzeba podjąć po prostu decyzję, zakasać rękawy i zacząć pracować. I osiągać swoje cele, swoje marzenia. Także bądź odważny i podejmij decyzję. To jest najważniejsze. Numer 8. Bądź pozytywny. Podobno Polacy wszyscy narzekają. <laughs> Czy tak jest naprawdę?
Gdybyś... No po prostu nie trzeba należeć do takich grup, prawda? A wręcz unikać takich osób, które znajdują sobie zawsze jakiś problem zamiast rozwiązania. Przebywaj z ludźmi pełnymi pasji, miłości, kreatywnymi, takich po prostu szukaj. I po prostu sam bądź pozytywny, sam staraj się zawsze myśleć pozytywnie. Numer 9. Bądź wdzięczny. Dużo osób niestety nie docenia tego, co ma. Nie potrafią być wdzięczni za drobiazgi. Wdzięczność na przykład za to, że budzisz się, że widzisz słońce codziennie, że jesteś zdrowy, że masz dach nad głową, za dobre rzeczy. Zawsze trzeba wybierać wszystko, co najlepsze i pozytywne. Także naucz się być wdzięcznym. Numer 10. Zachowaj prawość. Trzeba mówić prawdę. Bądź po prostu osobą, którą mogą inni naśladować, którzy chcą naśladować inni, prawda? Żeby to było zgodne z prawdą, rób zawsze wszystko z twoim sumieniem, żebyś czuł się z tym dobrze. Działaj z zasadami. I numer 11. Już wam mówię, muszę trochę tutaj się ogarnąć, bo wiatr zawiewa. <laughs> Nie chodź na skróty nigdy. Na skróty nie chodzimy. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, to daj sobie trochę czasu, ale zaangażuj się w to wszystko nawet na 150%. Nie próbuj dziwnymi sposobami. Na przykład tak jak jest w network marketing, my pracujemy z produktem, prawda? Nie nakupuj za dużo produktów i potem nie wiesz, komu to wszystko sprzedać. Czy sponsorujesz ludzi, którzy na to naprawdę nie zasługują. Po prostu to wszystko jest bez sensu. Dlatego nie chodź na skrót i nie wykupuj awansów. Po prostu nie rób tego, to jest niezgodne z prawem i zasadami firmy, w której pracujesz. <clears throat> Ale jeśli będziesz systematyczny, wytrwały, będziesz chciał się szkolić i się zaangażujesz, to osiągniesz sukces i staniesz się liderem. Jeśli chcesz pracować ze wspaniałymi ludźmi, liderami, to my takich mamy w naszej firmie. Nasza firma ma wspaniałą grupę ludzi, którzy się wzajemnie wspierają, którzy są... <clears throat> O Jezu, trochę mi chłodno w tym cieniu, powiem wam szczerze. Aż mi się głos trzęsie. <laughs> Którzy są po prostu wspaniałymi liderami, którzy wspierają się nawzajem, są kreatywni, pozytywni i wytrwale dążą do celu. Jeśli chcesz z nami pracować, chcesz się uczyć, to zapraszam serdecznie do naszego zespołu. Dziękuję bardzo za uwagę. Miłego dnia wszystkim życzę. U nas w Kanadzie jest cudowna pogoda, także cieszymy się pogodą, słońcem i do usłyszenia. Pa, pa!